Cześć, tu T and T Super Twins! I dzisiaj e, ja będę grała w The Sims cztery. E, to będzie rozgrywka kilkuodcinkowa i be- będziemy prowadzić tylko grę jednym simem. No to zobaczcie, tutaj naklika się na, na głowę i tutaj mamy do wyboru włosy. Można sobie różne wybrać. No, mm, ja na przykład wybiorę te, tylko że takie, no fajnie wygląda. Może i trochę twarz zmienimy na taką. I widzicie, na tym to polega, że tworzymy sobie na początku Sima, w następnych odcinkach będziemy po prostu yy, prowadzić taką rozgrywkę. No tutaj są ubrania, trzeba mu wybrać te wszystkie ubrania. Yy, no i wybierzmy to. Ja już znam te wszystkie ubrania, bo ja już yy, grałam w te The Sims cztery, dlatego znam te wszystkie ubrania. I nie wiem, czy znacie, czy nie, ale tu są leginsy Galaxy. Nie wiem, czy znacie. No tutaj są, tak wyglądają. Są w dwóch rodzajach kolorystycznych. No i zmienimy teraz buty. No,
Ah.
takie mogą być. W porządku i to był pierwszy strój. I teraz robimy oficjalny strój. No na pewno taki nie będzie. Na pewno, zobaczcie, tutaj jest opcja gotowe style i tutaj są już gotowe style. Naciskamy na to i jest już gotowy ten styl. Myślę, że mogę sobie takie coś wybrać. No sportowe to wybierzemy.
Davishi.
To, no bo nie będę tu za dużo spędzać czasu na tym, co ubierzemy i jak ubierzemy. Takie coś może być i takie coś. No i tak stworzyliśmy już mu wszystkie ubrania. I teraz trzeba mu wybrać cechy. No, może być kreatywna.
Ooh. Polino.
Może być ambitna.
Helnoi. Moino.
No i powiedzmy, że dobra. I dajmy jej taką na przykład yy, aspirację, że no kreatywna będzie, na przykład będzie yy, geniuszem muzycznym. No i teraz trzeba ją nazwać. Ym, może nazwiemy ją Magda. I może, jakie tu nazwisko? Może sobie jakieś wylosujemy. Maluch, serducho. Hmm. Powiedzmy, że wichura, tak może być. Zmieńmy jej styl chodu.
Oh. Ooh.
I głos taki może być.
Pamipa Yisharao.
I teraz graj. I tutaj wybiera się zdjęcie. I słuchajcie. Skończyliśmy już tworzyć Sima i to na tyle w tym odcinku. Pa, a następny odcinek będzie z takiego, jak budujemy dom. Pa!